3, 2, 1 jesteśmy.
I zapraszamy.
Przepraszamy, przed Grand Prix Argentyny, ale najpierw pogadajmy o tym, co wydarzyło się w Indonezji, bo tam działy się rzeczy bardzo ciekawe, szczególnie ze względu na pogodę, na to, że skrócone wyścigi, na to, że rozpada się znowu asfalt, na to, że jeszcze parę rzeczy się wydarzyło po Indonezji.
No właśnie, Indonezja to jest runda, na którą ja bardzo czekałem ze względu na to, że podoba mi się piękne położenie tego toru, bardzo egzotyczne miejsce i spodziewałem się pięknej, gorącej pogody, plaży, słońca, palm. Tego nie było. Było zagrożenie, że runda się nie odbędzie. Najpierw ze względu na asfalt, który został wymieniony, potem ze względu na olbrzymie opady deszczu, walące pioruny w tor. No, ale jednak się udało. Skrócony dystans, jeśli chodzi o wszystkie wyścigi w kategorii MotoGP. Teoretycznie, już patrząc, jakie warunki były, można by było pewnie jechać na pełnym dystansie. No ale jak już sędziowie powiedzieli, że skracają dystans, no to pojechali na mokrym w krótkim wyścigu.
Ale okazuje się, że wcale nie opony były tutaj problemem. Problemem były tworzące się dziury w środku zakrętów. Bardzo dużo asfaltu było wyrzucanego z wierzchniej warstwy nawierzchni i robiły się po prostu wyrwy w torze. I dlatego dostaliśmy informację, że ze względu na warunki z nawierzchnią te wyścigi zostały skrócone, szczególnie MotoGP. Zawodnicy obawiali się, że w ogóle ten wyścig może nie dojść do skutku właśnie z tego powodu. To jest niesamowita historia, o której nie mówiło się, no bo oczywiście organizator chciał uniknąć jakichś kontrowersji i afery, no ale de facto tak to wyglądało. Dziury, czyli na kolejny rok, bo mamy przedłużony kontrakt z Indonezją, będzie musiał być znowu wymieniony nie asfalt, ale nawierzchnia, zaraz Ania nas poprawi. Więc zobaczymy, co się wydarzy. Ale co nie zmienia faktu, że wyścig MotoGP był naprawdę rewelacyjny.
Bardzo ciekawe. Czasami wyścigi na deszczu powodują to, że różnice w czasach są bardzo duże. Zawodnicy się rozjeżdżają po całym torze i tej walki nie ma. Teraz tą walkę mieliśmy. Mieliśmy walkę, mieliśmy niespodziewane rezultaty. Mieliśmy walkę do samego końca na samym górze, mieliśmy walkę na tych niższych miejscach, mieliśmy walkę debiutantów, mieliśmy walkę faworytów do tytułu mistrzowskiego, mieliśmy, no myślę naprawdę,
Afery, dramaty z kaskami, z elektroniką, z tymi wszystkimi rzeczami.
mieliśmy tak, mieliśmy zawodników, którzy nagle jechali szybko, na początku jechali szybko, potem jechali wolno, łapali rytm, inni się wjeżdżali, no były zmienne i ja jestem naprawdę uważam, zachwycony wyścigiem w takich warunkach, który tak wyglądał, emocjonowaliśmy się do końca. No oczywiście przed wyścigiem, no to jest chyba sprawa numer jeden. Okazuje się, że Marc Marquez niezdolny do jazdy. No ale potem jak huknął, potem jak uderzył głową asfalt, no od razu powiedzieliśmy, że no nie ma możliwości naszym zdaniem, żeby został dopuszczony do wyścigu, mimo że widzieliśmy, odszedł o własnych siłach. Więc Marc Marquez, jak już dzisiaj wiemy, nie ma go również w Argentynie.
No i nie wiadomo, czy będzie w Teksasie.
Znaczy, no ja jestem, no nie chcę powiedzieć pewny, ale jestem no prawie pewny, że go nie będzie, no bo to jest logiczne. Jak już ma jechać na drugi koniec świata i zaraz wracać, teraz on powinien wyciszyć się w skupieniu. Pamiętamy, jak długo trwała ta jego pauza po poprzednim uderzeniu głową, przy tych problemach z podwójnym widzeniem, no bo to jest przyczyna absencji Marca Marqueza, chociaż lekarze mówią, że to nie jest aż tak źle jak pod koniec 2020 roku, no ale jednak jest to problem. Wyciszenie. Oczywiście organizatorzy nie powiedzą teraz, że nie będzie go na dwóch rundach, no bo i mniej ludzi zasiądzie przed telewizorami, mniej ludzi sobie kupi bilety. Wiadomo, w Ameryce Red Bull, Marquez wygrywa w ostatnich latach, król, no jest to tam najbardziej oczekiwana gwiazda, jak na większości w zasadzie torów, no ale tam szczególnie, więc na razie tej informacji nie ma. Wiemy, że podczas tej rundy zbliżającej się oficjalnie już podała Honda, będzie zastępował Marka Stefan Bradl.
Natomiast świetnie w Indonezji pojechał inny kierowca obrandowany Red Bullem, mianowicie Miguel Oliveira. On wygrał. Wygrał we wspaniałym stylu. Uciekł reszcie zawodników, gonił go pod koniec wyścigu Fabio Quartararo. Fantastyczny bój także pomiędzy Zarco i Millerem. O Ducati to myślę, że jeszcze tutaj chwilę będziemy musieli nad Ducati się pochylić, ale kolejny raz. W pierwszym wyścigu przecież znakomita jazda Brada Bindera, drugie miejsce. Teraz Miguel Oliveira. Widać, że ten motocykl we wszystkich warunkach zaczyna działać.
Co jest niesamowite, że na początku, znaczy w ogóle ten sezon, mimo że dopiero za nami dwa wyścigi, jest już sezonem przewrotem. No bo kiedy po testach mówiliśmy, że KTM ma problemy, no to dzisiaj jesteśmy w sytuacji, że KTM jest na pierwszym i trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej, przepraszam, na drugim i na czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej. Czyli w pierwszej piątce mamy dwa motocykle KTM-a, Miguel Oliveira na drugim i na czwartym miejscu Binder. Także wygląda to bardzo niespodziewanie. No ale ten wyścig w wykonaniu Miguela Oliveira. Na początku ta walka z Jackiem Millerem. Wydawało się, że Jack Miller te warunki no nie da jednak rady. No co się później okazuje, że jednak no, spokojnie wyczekał. Taka bardzo rozsądna i zrównoważona postawa Miguela Oliveiry w tym wyścigu. Nadaje mu 25 punktów. Trzecie zwycięstwo, tak, w MotoGP chyba, czy to już czwarte, nie pamiętam, ale no w każdym razie no, Nieźle, naprawdę nieźle.
Tak. Świetnie Miguel Oliveira, znakomicie Fabio Quartararo. W zasadzie nie myśleliśmy o nim w kontekście mokrego wyścigu, że będzie w stanie walczyć, ale znowu potwierdza się to, co od wielu lat mówi Fabio Quartararo. Jeżeli jest całkowicie mokro, Yamaha działa. Jeżeli jest przeschający...
Może ja powiedział inaczej, nie mówię tylko Quartararo, bo to jest to samo, to jest kontynuacja tego, co mówił na przykład Jorge Lorenzo.
Rossi. I czy Rossi, tak.
Że kiedy są zmienne warunki, nie ma, ale kiedy już jest super mokro i tą płynną swoją jazdę można zastosować, no to Jorge Lorenzo te wyniki jakieś tam na mokrym jeszcze jako zawodnik Yamahy osiągał.
Świetna walka Fabio Quartararo i dla niego to duży sukces. On powiedział, że to jest naprawdę bardzo ważne 20 punktów.
Najlepszego wyścig na mokrym.
Dokładnie tak.
I powiem szczerze, że ten początek, ja miałem wrażenie, że mimo dobrej pozycji pierwszego okrążenia dobrego, Fabio Quartararo zaczął spadać. I myślałem, że to będzie tak wyglądało. Natomiast no, w pewnym momencie ten jego tempo było rewelacyjne. Zaczął w pewnym momencie robić najlepsze okrążenia wyścigu i był fajny, agresywny Quartararo. To jest coś, czego zabrakło Francuzowi drugiemu, a więc Johannowi Zarco, który mam wrażenie, że tempo miał lepsze od Quartararo, natomiast nie miał
Siły przebicia
siły przebicia, siły do ataku, tej konsekwencji. Podjeżdżał do swojego kolegi z Ducati, do Jacka Millera i tak zabierał się za niego, nie chcę brzydko mówić jak to za co.
Millera.
No i efekt tego taki, że Quartararo wykorzystał, wyprzedził obydwu, odjechał. Zarco później znowu złapał to tempo. Kto wie, jakby było jeszcze kilka okrążeń do końca wyścigu, czy by go nie wyprzedził, podobnie jak to było 2 tygodnie wcześniej w Katarze, ale nie było tych kółek, nie ma co gdybać. Quartararo drugi, Zarco za jego plecami, ale też trzeba podkreślić jednak, że mimo wszystko Zarco na wodzie bardzo ładnie i patrząc na resztę Ducati, no to <laughs> Zarco.
Bardzo dobrze. Jack Miller natomiast, pytałem go po wyścigu, mówię: Jack, co się stało? Bo na początku miałeś tempo, potem powoli, powoli rywale zaczęli przyspieszać, a ty zostałeś w miejscu, w zasadzie na tym samym poziomie czasu. Potem wczoraj siedziałem, analizowałem sobie jeszcze ten wyścig i patrzyłem, to podkręcał tempo Jack Miller, ale nie na tyle, żeby walczyć się z Miguelem Oliveirą. Natomiast Miller powiedział tak, no, nie mieliśmy treningów na mokrym. Nie mieliśmy tutaj treningów na mokrym. Troszkę za sztywno ustawiony był motocykl, jak dla mnie. W związku z tym musiałem jechać bardzo kwadratowymi liniami. Nie byłem w stanie tak składać motocykla, tak płynnie przejeżdżać przez zakręty, jak rywale. I za sztywno ustawiony motocykl i to wszystko niestety spowodowało, że Jack Miller dopiero na czwartym miejscu, ale tak czy inaczej był bardzo zadowolony z punktów wywiezionych, bo dla niego kluczem było w końcu zdobycie punktów w tym sezonie. To drugi wyścig i gdyby skończył ten wyścig na deskach, no to by było dużo, dużo gorzej. A tak ma punkty, jest z przodu. Zupełnie inaczej Bagnaia. Bagnaia fatalnie na deszczu.
I to jest właśnie to, co chciałem powiedzieć. Zupełnie inaczej niż moi faworyci, jeśli chodzi o Ducati. Moimi faworytami, nie chcę mówić, że moimi faworytami z jakichś tam powodów sympatii, choć lubię ich akurat, ale po prostu uważam, że najsilniejsi będą w tym sezonie w Ducati, czyli Pecco Bagnaia i Jorge Martin.
Jorge Martin.
No niewiele brakowałoby, był to drugi wyścig, że 0 punktów na ich koncie. Oczywiście jeden punkt to jak 0, bo Pecco Bagnaia wywrócił się w pierwszym wyścigu i teraz był 15, a więc dostał tylko jeden punkt. Faworyt do tytułu mistrzowskiego, myślę, że u wielu. A Jorge Martin, druga wywrotka.
Na deskach znowu.
Okej, w Katarze zabrany przez Pecco Bagnaię. Teraz no to już jakby bardziej jego błąd. W każdym razie dwa wyścigi i jest na 0. No to wygląda bardzo słabo. Długi sezon na szczęście jest gdzie odrabiać, no ale początek nie najlepszy.
Zaskakujące Suzuki. Znowu mam bardzo mieszane odczucia dotyczące Suzuki, ale tutaj myślę, że to jeszcze bardziej było wyraźne w związku z na suchym, w związku z oponami, które mieliśmy do dyspozycji w weekend w Indonezji. Ta twarda konstrukcja opony widać, że w większości nie pasowała. Pojawiły się na Twitterze zresztą takie, a co wy opowiadacie, twarda opona. No ale niestety takie są fakty. Jeżeli budujemy motocykl pod opony, bo tak się buduje motocykl, nie buduje się opon pod motocykle, tylko buduje się motocykle pod opony. Jeżeli dostawca opon stwierdza, że przywożę zupełnie inną konstrukcję, konstrukcję z 2018 roku, to jest w ogóle inny świat, to były zupełnie inne motocykle, no to niestety wywróci to do góry nogami stawkę, jeżeli chodzi o suche czasy, natomiast na mokrym tutaj nie mieli możliwości treningów, więc...
No tak, ale możliwości treningu nie miał nikt, więc to akurat chyba nie jest usprawiedliwienie dla Jacka Millera ani dla Suzuki. Każdy potrzebował czasu, tym bardziej, że Suzuki zaskoczyło, bo na deszczu sobie radziło nieźle wcześniej. I to mnie zdziwiło. Zresztą był taki moment, że szli do przodu i w pewnym momencie jakby zgasło światło i obydwaj Rins i Mir zaczęli troszeczkę tracić, a ja myślałem, że to jest ten moment, że idą po właśnie podium i zwycięstwo może nawet.
I potem zostali. Zastanawialiśmy się, co z nimi. No zobaczymy teraz. Tak naprawdę myślę, że poznamy odpowiedź w Argentynie, jaka będzie forma poszczególnych marek.
A ja nie.
Myślisz, że nie?
Nie, ja myślę, że Jerez albo Teksas, bo Teksas to będzie wyścig z najmniejszą różnicą czasową do poprzedniej rundy, bo poprzednio w Teksasie ścigaliśmy się dosłownie kilka miesięcy temu.
Myślę, że Jerez dopiero, Portimao? Ale wiesz, w czym będzie problem?
Natomiast w Argentynie wiesz, kiedy się ścigaliśmy? 3 lata temu.
W 2019 roku. Ale problemem będzie asfalt w Teksasie.
No niby też będzie nowy, To może kolejna runda Portimao, bo to będzie runda też, która była na koniec zeszłego sezonu i teraz, więc będzie bardzo dużo danych, bardzo dużo informacji i może tak.
No i Portimao dwa razy było. A jeszcze, Adam, podsumowując wyścig w Indonezji.
Okej.
Franco Morbidelli też na początku dobrze, potem został. Wiemy, jak się skończył ostatni wyścig w Argentynie dla Franco na deskach, prawda, z Vinalesem, więc tutaj Franco powolutku, powolutku widać, że łapie Znowu wraca do tej formy, którą miał 2 lata temu, no bo w zeszłym roku to wiemy, jak było.
Co jeszcze? Kto jest liderem klasyfikacji generalnej? Ten, który wygrał w pierwszym wyścigu, Enea Bastianini, który fatalnie radził sobie przez cały weekend. Cały weekend słabiutko, aż do chyba połowy wyścigu na mokrym. Bo początek też słaby, on tam był w granicach, jeśli pamiętam, 17, 18, wydawało się, że nie będzie miał punktów. I nagle, jak to w zeszłym roku bywało, nagle zaskoczył.
<laughs> To tak jak on.
Zaskoczył i poszedł do przodu. Szedł, szedł, przebijał się, doszedł do 11 miejsca, zdaje się. Tak, skończył Bastianini i to pozwoliło mu utrzymać 2 punkty przewagi w generalce nad Binderem, 3 punkty nad Quartararo i 5 punktów nad Miguelem Oliveirą.
Tak, 11.
Bardzo gęsto jest w klasyfikacji generalnej. Jeszcze Johann Zarco na 5. miejscu, a więc drugi zawodnik Ducati traci 6 punktów do Enei Bastianiniego. Więc Bastianini początkowo fatalnie, a później było nieźle. Ale co nam się podobało jeszcze w tym wyścigu? No walka braci Binderów, Aleix Espargaro, w ogóle Bindera młodszego, który no jest przecież debiutantem i jest zawodnikiem, który przychodzi z kategorii Moto 3, pomijając Moto 2.
Daryna.
I w tak trudnych warunkach sobie poradził. No, walka była jego świetna. <laughs> Powiem szczerze, że
Trochę wściekły był na brata, <laughs>
no, nie spodziewałem się, że brat Binder zaatakuje go tak agresywnie. Czysto oczywiście, żeby nie było tutaj, że to było agresywne zachowanie, ale niesportowe. Absolutnie czysto. Razem z Aleixem Espargaro tutaj w trójkę się kotłowali w tych ostatnich zakrętach 16 i 17. No i górą Brad Binder, który był 8, Aleix Espargaro w sumie 9 i na 10. miejsce spadł Darryn Binder, no ale piękne punkty, które w ostatniej chwili też były mu zabrane w poprzednim wyścigu.
Darren, tak. Mówiłeś o Enei Bastianinim. Problemy Pola Espargaro, ogromne problemy Pola Espargaro z kaskiem. Mówi, że nic nie widział od początku wyścigu i od razu powiedział, że muszę porozmawiać z dostawcą, bo tak to nie może wyglądać. Zresztą nie on jedyny miał takie problemy, bo miał też problemy Andrea Dovizioso z kaskiem, ale miał też problemy z motocyklem, bo od początku zgasł, nie działał mu zupełnie wyświetlacz, nie był w stanie zmieniać map, czy to momentu obrotowego i hamowania silnikiem, a na deszczu przy mocy blisko 300 koni, no to jest kluczowe.
No myślę, że to był większy problem dla Dovizioso, no.
W związku z tym Andrea Dovizioso ostatecznie postawił motocykl z boku i powiedział, że następnym razem.
Tak jest, ale powiedziałem o problemach Polo Espargaro. Ja myślę, że w kontekście sytuacji z Markiem Marquezem te problemy są olbrzymie i to jest znowu kolejna przewrotność, bo początek sezonu, testy, pijaliśmy, jak dużo Honda zrobiła, jak motocykl jest zmieniony, jak ten motocykl rozwijany w trakcie sezonu może dać Hondzie to, czego nie było w ostatnich latach, wrócić na to miejsce. Ta twarda opona, nie wiem, czy to tylko ta twarda opona i oby tak było dla Hondy, no ale generalnie problemy olbrzymie z przyczepnością tyłu.
Problemy ze skręcaniem.
której nie było, ze skręcaniem, wyczuciem przodu to Marquez miał cały czas, no ale no teraz to się niestety nałożyło na problemy Marca Marqueza, które, no to każdy chyba zdaje sobie sprawę, przełożą się znowu na dalsze problemy Hondy. Nie wiemy, kiedy Marc wróci. Optymistycznie oczywiście jest, nie, optymistycznie, powiedzmy szczerze, to jest Portugalia.
Austin, tak?
Naprawdę ja nie wierzę w Austin. Optymistycznie jest Portugalia. Jeżeli tam wróci, to będzie dobrze. Jeżeli nie, no to trzeba się zastanowić, co dalej, kto ten motocykl będzie rozwijał, czy Marc będzie dalej tak ryzykował, no bo lekarze mu mówią, chłopie, każda kolejna wywrotka, ty musisz uważać, bo tu możesz zakończyć karierę. Zresztą Marquez mówi, no słuchajcie, no ja nie będę jeździł, żeby się wozić, no więc on chyba zawsze ma ten charakter, że będzie walczył, no ale no to już jest tak duże ryzyko zdrowia. Nie wiem, i się te problemy Hondy mogą pojawić, bo jednak trzeba ten motocykl dopracować.
Ciekawe słowa.
Baza jest, ale trzeba dopracować. No i czekamy przede wszystkim, czy faktycznie
Ta Honda działa. Ciekawe słowa Takeo, szefa technicznego HRC, odpowiedzialnego de facto za ten projekt. On powiedział, że zdaliśmy sobie sprawę w poprzednim sezonie, że musimy zmienić całkowicie motocykl. I nie widać tego z zewnątrz, a ten motocykl jest całkowicie przebudowany i pasuje.
widać z zewnątrz.
No ale tak jak wiesz, jak dla laika, no to nie widać tych różnic.
Znaczy
I historia jest taka, mówi, no niestety, teraz jest sytuacja taka, że to kierowca musi się dostosować do motocykla i pasuje od początku ten motocykl Polowi, natomiast narzeka i Taka, narzeka Alex, narzeka bardzo, bardzo Mark.
odwrotna.
Honda już wyszła, przygotowała pakiet części na Indonezję, żeby to zmienić, żeby im troszeczkę pomóc, no ale Mark jak to Mark, no full gas albo wóz, albo przewóz, no i tym razem niestety przewóz, a nie wóz.
No właśnie, no powiedzieliśmy, że Marquez nie wystartował w wyścigu. Marc, powiedzieliśmy, że Pol Espargaro miał problem z szybą, ale mimo wszystko był znowu najszybszym zawodnikiem Hondy na 12 miejscu, bo Alex Marquez 13, a Taka Nakagami jakaś tragedia, 19 miejsce, więc no, muszą się postarać, bo tu już nie można powiedzieć, że twarda opona, bo to warunki deszczowe.
4 dzwony.
Honda se radziła nieźle w warunkach deszczowych, no teraz są problemy. Muszą ostro popracować. Na plus to, że sezon jest długi, że będą mieli ten czas. Na minus to, że nie będzie Marqueza. Pytanie, jaki będzie status Stefana Bradla. Czy znowu powiedzą, ty jeździsz, nie walczysz o rezultat, tylko robisz, pracujesz nad tym motocyklem, żeby on był cały czas lepszy. No czy Honda przyjmie taktykę, no zbieramy te punkty, bo w klasyfikacji znowu zespołowej i fabryki troszeczkę się teraz naknociło i Honda jest problemami, a nie chcą w zasadzie tej kompromitacji, na jaką została to odebrana, to było praktycznie no potwarz dla Hondy to, co było w wynikach w zeszłym roku.
Marco Bezzecchi problemy z elektroniką, nie chciał powiedzieć dokładnie, o co chodziło. Był 20, 21 był Remy Gardner. Bezzecchi całkiem nieźle na początku, ale mówi, no potem nie dało się tym motocyklem jechać.
I koniec zabawy. Raul Fernandez przed Fabio Di Giannantonio, ta końcówka taka...
No ale lepiej, bo Raul Fernandez troszeczkę jakoś tak mam wrażenie w tych pierwszych dwóch wyścigach, treningach, kwalifikacjach wyglądał słabo, był cieniem do tych pozostałych zawodników.
Ale nie ma się co dziwić, jakbyś wydzwonił tak jak on w Indonezji, gdzie też mu odcięło światło.
No właśnie, ale mówię, że w Indonezji właśnie tutaj, a że w testach, okej. No tak, ale tutaj w tej Indonezji wyglądał nieźle. Słabiutko wygląda Vinales i nie wiem, co tu można zrobić jeszcze, żeby uratować tego chłopaka.
Ale co ciekawe, nie wiem, czy widziałeś w wypowiedzi Vinalesa i wypowiedzi Aprilii, że czują, że znaleźli sposób na to, jak ustawić ten motocykl. Tylko pytanie, czy to znowu nie będzie zaburzone przez te opony, które mieliśmy do dyspozycji w Indonezji.
Ale zobacz, że Aleix trzyma poziom. Czy jest sucho, czy jest mokro, Aleix trzyma poziom.
No tak, no ale to wiesz.
Mówimy o jego walce znowu w pierwszej dziesiątce. A Vinales jest poza pierwszą piętnastką, on nie zdobywa punktów.
Ale on powiedział Jerez.
Ja wiem, ale zawodnik, kurczę, musi się w każdych warunkach odnaleźć.
Powiedział Jerez i koniec.
Nie może być tak, że już kolejny wyścig to już mijają miesiące, a że Vinales mówi, że nie, to wiesz, czy jest sucho, czy jest mokro, u niego cały czas jest słabo.
No zobaczymy, zobaczymy.
I boję się, że to może być sytuacja taka, że to są ostatnie nasze miesiące z tym zawodnikiem w MotoGP, nie?
Ciekaw jestem. Nie, nie, nie.
Okej.
Ale myślę, że Aprilia tam go zatrzyma co najmniej przez 2 lata i będzie jeszcze Maverick jeździł szybko. Potrafi pojechać na jedno okrążenie szybko.
Nie, no, szczególnie w testach, to wiemy, ale chodzi o to w tej dyscyplinie, żeby punkty przywozić, a na razie to jest problem, bo ja patrz, przewracam kartkę, biorę Maverick Vinales, 4 punkty z pierwszego wyścigu.
Natomiast jeszcze... Tak. Ale wiesz, to jest... No tak. To co? Moto 2? 16. No prawie jak Jorge Lorenzo na Hondzie. Moto 2. Kosmos. Sorry, przepraszam bardzo, ale to, co zrobił Somkiat Chantra, to jakiś absurd, co się wydarzyło. On po prostu wsiadł na motocykl, stwierdził, dobra panowie, widzimy się na mecie i pojechał.
To prawda, to było olbrzymie zaskoczenie i myślę, że wszyscy czekają w tamtym regionie na rundę w Tajlandii, bo jeżeli Taj tak ładnie sobie radził w Indonezji, to przed własną publicznością będzie jeszcze bardziej chciał pokazać. Ja ciekaw jestem, czy to jest jednorazowy wybryk Chantry, czy w ogóle będziemy tego zawodnika widzieli, nie mówię na podium, ale systematycznie na przykład w pierwszej dziesiątce w tym sezonie.
Pokazuje, że jeździ coraz szybciej, bo i w treningach pojawia się bardzo wysoko czasami i w kwalifikacjach te rezultaty powolutku, powolutku są coraz lepsze. Ja liczę na Chantrę, że to będzie dla niego takie przełamanie i będzie cisnął teraz.
Ja się bałem, że ten sezon będzie zdominowany znowu przez dwóch zawodników Repsol KTM Ajo. Nie jest i liderem, mam wrażenie po tych dwóch wyścigach, co oczywiście jest bardzo wczesne na wyciąganie wniosków, ale liderem w tym walce o tytuł mistrza świata jest Celestino Vietti.
A tutaj nic. Celestino.
W tej, może, no, że liderem jest to widać w klasyfikacji generalnej, ale że jest ewidentnym takim faworytem, no i że to jest osoba, na którą trzeba stawiać.
Znowu dobry wyścig Arona Caneta, solidny, sam Lowes bardzo ładnie, więc tutaj fajnie, bo chyba czeka nas naprawdę bój do końca sezonu o tytuł mistrzowski, równa walka i ciekawe, jak wrócimy do Europy, bo to
Tak, tak, to prawda. No właśnie to jest fajne, bo to się może jeszcze zmienić, dlatego te słabe rezultaty Red Bull KTM Ajo, a więc Augusto Fernandeza, i Pedro Acosty, to jest coś, co jeszcze można nadrobić. Spokojnie w tym wyścigu Augusto był piąty, Acosta był dziewiąty, więc pierwsza dziesiątka, straty punktowej olbrzymiej nie ma, więc w tym długim sezonie jeszcze można nadrabiać.
Moto 3, Foggia, popis Foggi i tutaj tak, też znakomicie Izan Guevara za jego plecami, Carlos Tatay, Garcia, Öncü.
Zaskoczenie, tak.
No tutaj nie ma co tu dużo gadać. Denis Foggia jest głównym kandydatem do tytułu mistrzowskiego. Jeżeli tego nie zrobi w tym roku, to będzie musiał się przesiąść na Moto 2 z jakimś gorszym wynikiem, bo ja nie widzę tego inaczej. No, choć nie będzie to łatwe, bo widzimy, że jak wrócimy do Europy, tutaj będzie mega ciśnienie.
Lecimy do Argentyny. Startujemy o godzinie 14 w piątek, o 14 w sobotę, o 15 z rozgrzewkami w niedzielę. O fajnej wieczorowej porze będą wyścigi. Tor, na którym, tak jak Grzegorz powiedział, byliśmy ostatnio w 2019 roku, więc 3 lata mijają. Tor, który spłonął całkowicie i ja powiem szczerze, dość dużo teraz sobie oglądałem, jak wygląda ten tor odnowiony. Przepięknie, trybuny, cała infrastruktura, boksy.
Infrastruktura, tak.
Kto widział ten pożar w zeszłym roku, no naprawdę był zmartwiony, że się rok temu, już mówiłem, że 2 lata temu sprawdziłem, to było jednak rok temu.
2 lata temu chyba. No właśnie.
Ten tor rok temu się palił, teraz jest naprawdę wspaniale odbudowany. Liczymy na ciekawą rywalizację, długa, prosta, 1080 metrów, więc będą prędkości maksymalne duże. Idealna pogoda, Grzegorz, patrzyłem, to jest od 24 stopni chyba w piątek, 26 w sobotę, 28 w niedzielę, tak mniej więcej na razie, pełne słoneczko. Nie będzie chłodnych poranków, będzie idealnie do ścigania. Idealnie, bo powiem szczerze, że kilka dni temu były upały. Dosłownie 3-4 dni z rzędu temperatura była 35 stopni w cieniu, więc no wtedy ten asfalt byłby przegrzany, byśmy naprawdę mieli problemy. Teraz, tak jak powiedziałem, poniżej 30, z pięknym słoneczkiem, będzie ciekawie. Kto wygrywał rok, 3 lata temu?
Marc Marquez, ale z jaką przewagą.
Marquez przed Valentino Rossim. Tak wyglądała pierwsza dwójka. No,
No walki tam nie było, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, bo Marquez wziął i pojechał, jak Foggia o Moto 3 w Indonezji, natomiast bój pomiędzy Rossim a Dovizioso, ulala.
podium, no właśnie, podium uzupełnił jeszcze Dovizioso, a więc no, trzech starych wyjadaczy <laughs> można powiedzieć, no bo Marqueza trzeba do nich zaliczać. Marqueza w tym weekend nie ma, Rossiego nie ma, a Dovizioso jak na razie w tym sezonie z problemami i zobaczymy, czy choć troszeczkę się odnajdzie Dovi.
A propos Rossiego, byłem w Tavulli, powiem Ci, i smutno jest w Tavulli. Ci z Państwa, którzy byli na tym głównym placu w Tavulli, gdzie mamy ten wielki mur, nie ma już żadnych plakatów, tego takiego wielkiego banera z Rossim, czy tam z zawodnikami VR46. Gdy wjeżdżałeś do Tavulli jeszcze, nie wiem, 3 lata temu, to wszędzie na każdym Przy wjeździe na każdym słupku były flagi w 46. Czuło się.
Czy co, już zapomnieli o nim?
Powiem Ci, że tak smuteczek, nie?
Ale to dziwne.
I powiem, i to jest bardzo dziwne. Wiadomo, że są tam gdzieś tam plakaty w gminie, Grazie Vale, wszystko się zgadza, ale poza tym nie, nic, nie, namazałem, podpisałem się Adam Badziak.
Ale coś tam namazałeś flamastrem, gdzieś sprayem, coś takiego, nie?
Ale powiem Ci, że no naprawdę tak nie czuć. Wjeżdżasz do miasteczka, tak jak wcześniej czułeś, że to całe miasto żyje wyścigami, teraz nic, zero, nul. I to tak zrobiło się smutno.
A na ranczu?
A na ranczo rozbudowano. Od ostatniego razu, kiedy widziałem, no to rozbudowano o 3 sekcje, więc no, wygląda to imponująco. No jak pisałeś do mnie, że chłopaki jeżdżą na motocrossie, ja już niestety byłem w drodze, byłem w Austrii, na steku. A nie jem mięsa.
A dobre steki w Argentynie są.
Dobre steki w Argentynie.
W Teksasie zresztą też. Właśnie, no mamy dwie rundy teraz tydzień po tygodniu, więc w ogóle się zapowiada.
Słuchajcie,
A z Grzegorzem to jeszcze pogadamy pewnie ze trzy rundy, bo potem Le Mans 24, gdzie jadą Polacy.
superbajki jeszcze.
Tak, no dużo się dzieje. Także ten kwiecień, który przed nami, bardzo, bardzo mocny, jeśli chodzi o ściganie na motocyklach.
No, Argentyna przed nami, myślę, że tak jak Adam powiedział, będzie fajnie. Bądźcie z nami piątek, sobota o 14, niedziela od 15. Jesteśmy na Polsacie Sport.pl i na Polsacie Go, nie Box Go, Polsat Go. Tam wchodzimy i wszystko jest za free. Jest wyścigi przewidziane są na antenie na żywo wszystkie 3. Tak przynajmniej patrzyłem w ramówki, a to się zawsze może zmienić, choć teraz mamy telefon do szefa wszystkich szefów i będziemy dzwonić.